Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym już odcinku. Mam nadzieję, że cały czas z nami jesteście. Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytanie, które brzmi: mamy dorosłe dzieci i chcielibyśmy służyć w Kościele. Co możemy zrobić? Jak rozeznać powołanie?
Myślę, że przede wszystkim warto sobie przypomnieć od początku, że jakby powołanie podstawowe, czyli małżeństwo, się nie skończyło, tak? Że dalej Państwo jesteście małżonkami i to jest jakby pierwsze i podstawowe powołanie w Kościele. Być może zmienił się sposób realizacji tego drugiego powołania, czyli rodzicielstwa, ale ono się nie skończyło, tak? No, dalej jesteście rodzicami i zapewne znajdą się nowe formy służenia swoim dzieciom i swojej rodzinie. To jest jakby pierwsza rzecz. A druga, no to jest, myślę, taki bardzo zdroworozsądkowe podejście, czyli zastanowienie się, jakie są nasze talenty, tak? To znaczy, co możemy w wspólnocie Kościoła dać. I to od was zależy, co widzicie jako na horyzoncie taką możliwość, nie wiem, co lubicie, gdzie wasze serce idzie, tak, co potraficie, jakie są wasze zdolności. Wtedy ewentualnie można się, nie wiem, zapytać choćby swojego proboszcza, czy by się jakaś fucha w kościele po prostu nie znalazła, nie? Ale jakby myślę, że najważniejsze jest to, żeby sobie jakby na nowo przewartościować i uświadomić to, że nasze powołanie, czy wasze powołanie do małżeństwa, ono się nie zmieniło, ono cały czas trwa, to jest cały czas to samo małżeństwo, tylko się zmienia sposób realizacji rodzicielstwa, nie?
Mhm. No psychologicznie, jak dzieci wychodzą z domu, to jest taki moment no, dużego kryzysu rozwojowego, w którym się mierzymy z tak zwanym syndromem pustego gniazda. Nie? Czyli były jakieś lata pewnego rytmu i ten rytm jest zaburzany. I mierzymy się z taką też utratą tak jakby tej funkcji rodzicielskiej, tej no, takiej bezpośredniej opieki nad dziećmi, władzy nad nią. I to jest naprawdę trudny moment. I w tym momencie, jak te dzieci odchodzą, jest taki dylemat, w którą pójść stronę, tak? I można pójść, nie wiem, w dołek, w depresję, w przygnębienie, tak? I takie siedzenie przed telewizorem, albo w to, co właśnie tutaj, jaki pomysł mają Państwo, autorzy tego pytania, czyli w jakąś kreatywność, zagospodarowanie tego większego czasu, no w jakiś dobry sposób. I oczywiście to są działania w kościele, ale też no, dużo jest do roboty w ogóle w takim świecie no, świeckim, tak? W różne wolontariaty, działalność na rzecz różnych osób, no, które potrzebują pomocy, więc jeszcze można szerzej na to spojrzeć, tak? Że i w kościele, ale czynienie dobra, tak? Okazywanie miłości biednym, potrzebującym, no to na pewno się to Bogu podoba.
No ja na przykład jak usłyszałem to pytanie, to pierwsze moje skojarzenie było takie, wcześniej w Opolu byłem duszpasterzem jednego kręgu oazy rodzin i to był taki krąg specyficzny, bo to byli ludzie właśnie, najmłodsi tam mieli 60 parę lat, nie?
Mhm.
I wzwyż, czyli generalnie już dziadkowie, nie?
Mhm.
I jakby oni bardzo podkreślali na tych swoich spotkaniach, że dla nich taką formą służby dzisiaj w Kościele, tak to nazywali, jest opieka nad wnukami, nie? Że jakby, nie że jakby, tylko po prostu ich dzieci, ich wnuki należą do Kościoła, do wspólnoty i oni tak realizują swoje powołanie w Kościele, tak? Że to, co robią wszyscy dziadkowie tak naprawdę, nie? Oni traktują to właśnie jako służbę w Kościele, że w ten sposób dając siebie, swój czas, swoje zdrowie i wszystko, co mają, też realizują swoje powołanie w Kościele do tego, żeby być dziadkami, nie? Że jakby nie boją się tego tak nazwać, nie? Że...
Mhm.
Ale właśnie jakby można, znowu nie trzeba się zamykać tylko i wyłącznie na to takie myślenie kościółkowe, że nie wiem, będziemy teraz przy parafii coś dłubać, tylko właśnie możemy wyjść szerzej gdzieś do świata, bo to ode mnie zależy, jak ja się do tej roboty, którą sobie gdzieś tam znajdę, nastawię, tak? Czy to będzie moja służba, czy to będzie moja praca, ale jakby daję z siebie dalej coś, co jest miłością, nie?
Mhm.
Tak, ja myślę, że <clears throat> to jest ważne. Znaczy ja na pewno zwróciłbym też uwagę na taką jedną rzecz. No pierwsze to, co ty powiedziałeś, żeby po tym takim pewnie trudnym okresie, bo to się pewien etap kończy i wiem, że niektórzy mają w ogóle faktycznie, tak jak wspomniałeś, z tym problem, żeby to nie była też swego rodzaju ucieczka. Już najgorsze jest, jak nagle okazuje się, że jedna osoba ucieka, czyli na przykład mąż czy żona, tak, ucieka w jakieś takie zaangażowania, a druga, czy do kościoła, a druga osoba siedzi, więc no pierwsze, na co bym zwrócił uwagę, bo to już było wspomniane, że te talenty, które mamy, to, że faktycznie jakby mi zawsze najbliżej jest do parafii, ale też ewentualnie to, co się dzieje w okolicy mojej, czy jakby w tym otoczeniu, w którym ja mieszkam.
Do kościoła? Mhm. Mhm.
Natomiast na pewno bardzo zwróciłbym uwagę na to, co się dzieje w naszym sercu, czyli jakie ja mam pragnienia. I to jest pierwsza sprawa, bo bardzo często jest tak, że to poprzez te nasze pragnienia, jeśli zaczynamy jakby próbować je realizować, to zaczynamy wchodzić w jakąś pewną drogę i często jest to droga, którą jeśli to są dobre rzeczy, to nam często Bóg to pokazuje.
Mhm.
Natomiast myślę, że bardzo ważną rzeczą jest jeszcze taki drugi aspekt, bo często spotykam się z tym, że często mamy jakieś pragnienia i zostajemy jakby tylko na tych pragnieniach, zostajemy na rozeznaniu, dalej myślimy, a wierzę w coś takiego, że warto popatrzeć jakby na siebie, oczywiście wziąć to na modlitwę razem z żoną, czy tam, nie wiem, każdy osobno, później gdzieś podzielić się tym, jakie te poruszenia w naszym sercu są, ale działać, przede wszystkim działać i iść, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli patrzeć, co się dzieje, co w naszym sercu się rodzi i próbować to realizować, bo wierzę, że to jest taka droga, gdzie nawet gdyby się okazało, że idziemy w trochę w złym kierunku, może nie takim, jakby na przykład Bóg chciał, to Bóg nas i tak poprowadzi, ale chodzi o to, żebyśmy my w ogóle w tą drogę szli.
Mhm.
Żebyśmy podejmowali te decyzje, bo tam właśnie w tych decyzjach będzie Bóg. Trochę jak mi się przypomina, <clears throat> jak się spojrzy na całą historię, czy w Starym Testamencie, czy w Nowym, to jednak Bóg, pomimo tego, że jest wszechmogący i mógłby, nie wiem, wodę na pustyni dać im, powiedzieć, słuchajcie, tu wytryśnij źródło, to jednak mówił, idź i uderz laską w skałę, czyli jakby zachęcał do tego, żebyśmy my poprzez wiarę wszli, tak, szli i jakby, żeby ten ruch był, nie?
Mhm.
Czy jeśli chodzi o uzdrowienie na przykład ręki, no to mówił Chrystus, podnieś rękę, tak? I chodziło, żeby z jednej strony o ten ruch, ale z drugiej strony tą wiarę. I myślę, że to jest też ważne, nie? Żeby z jednej strony zwrócić uwagę, żeby to było wspólne, bo to, co Grzegorz wspomniałeś, że jednak, żeby to nie był taki etap, kiedy będziemy się rozchodzić, ale dalej jesteśmy małżeństwem i to jest kolejny następny etap, do którego nas Bóg wzywa i możemy go na tym poziomie, akceptując ten nasz stan, bo czasami ludzie mają problem z tą akceptacją, nie?
Mhm.
To jest taki trudny, nie wiem, to jest trochę jak ze starzeniem się, tak?
Tak. Mhm.
Pojawiają mi się pewne zmarszczki i tak dalej. Trzeba przyjąć, że to jest kolejny etap w naszym życiu. Jak tego nie przyjmiemy, no to zaczyna być no, niezbyt dobrze z nami. Zaczynamy iść w nie ten kierunek, co trzeba, więc ja bym bardzo zwrócił uwagę na to, nie? Czyli wspólne decyzje, wspólna modlitwa i przede wszystkim działać i iść, nie? Próbować się realizować, a Bóg będzie was w tym wszystkim prowadził.
Mhm. Mhm. No, Grzegorz, powiedziałeś o tej pomocy wnukom, a ja sobie pomyślałam, że jeszcze jest jakby taka prawidłowość, tak się dzieje, że mniej więcej od momentu wyjścia najmłodszego dziecka z domu do wprowadzenia się do niego rodziców mijają mniej więcej 2 tygodnie. Wiecie, to taki trochę humor, ale że jeszcze oprócz wnuków, no to z kolei mamy też jakieś takie zadania, tak, i pomoc, i serce, no, rodzicom, teściom i tu też jest no, dużo do zrobienia, nie? Żeby ich tak nie zostawiać w samotności.
No to jest pytanie, nie wiem, to bardziej ty będziesz wiedziała, czy jest w ogóle szansa na to, żeby się jakoś przygotowywać do tego pustego gniazda, nie?
No.
Że do tego etapu, w którym nagle tych dzieci nie ma. Mhm.
No, wszyscy wiemy, że ten etap nastąpi i właśnie chodziłoby o to, żeby temu nie zaprzeczać, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko no jednak jakoś sobie tak to widzieć, co będzie za tych parę lat, bo no, dzieci nie są naszą własnością, tak? Mamy je na wychowanie, ale mamy je wyposażyć, tak? Dobrze wychować i puścić w świat. No i wtedy no, tak terapeutycznie, jak para małżeńska przychodzi na terapię i wygląda na to, że jedyne, co ich łączy, to dzieci, zajmowanie się nimi, wożenie tych dzieci, tak? Jakby wszystko wokół dzieci, a w ich relacji jest dużo pustki, oddalenia, to ja im mówię, inwestuj w męża i żonę, bo dzieci odejdą. Inwestuj swój czas, uwagę, zaangażowanie, nie, że to jest priorytetowe. Dzieci oczywiście mają być zadbane i wszystko ma tam grać, ale to nie może być tak, że mąż w odstawkę, żona też jakoś tam tylko służba dzieciom, nie? Że to po prostu trzeba się tak Elastycznie ogarnąć.
No właśnie, czyli tu chodzi o takie jakieś zdrowe relacje, bo faktycznie ja gdzieś spotykając się czy to z małżeństwami, czy też jakby z jedną osobą z małżeństwa, dzieląc się świadectwem, to słyszę właśnie bardzo często przy jakichś takich problemach dużych, że tam te relacje, one się zatraciły i w zasadzie tym spoiwem to jest często albo kredyt, albo nie wiem, wspólne dzieci, a tak, i faktycznie tu
No. Mhm. Wożenie dzieci, tak, na zajęcia dodatkowe. Mhm.
Logistyka.
może dojść do takiego problemu, że nagle to spoiwo, ono przestaje jakby być między nami, no bo na przykład łączyły nas dzieci, one dorosły, no i co wtedy, nie?
<laughs>
No na szczęście chyba tutaj państwo, którzy zadali pytanie, że tam tego problemu nie ma, nie? Że oni jednak tak, razem szukają i to piękne, że idziecie taką drogą, więc myślę, że można, nie wiem, podsumować i powiedzieć, no co, róbcie to razem, tak?
Mhm. Razem szukają, nie? Mhm. Mhm. Właśnie razem, tak? Znajdźcie coś, co oboje będziecie chcieli.
No
Mhm.
Ale róbcie, ale róbcie i
to jest...
No, tak.
się nie zamykajcie, nie?
Mhm.
No.
No ale to jest to, co na przykład, nie wiem, przy sakramencie małżeństwa, jak się je zawiera, nie? To się wtedy się łatwo przyjmuje, że współmałżonek jest priorytetowym, tak?
Mhm.
Priorytetowy, że jest pierwszy, nie? Że potem jest miłość do dzieci. Oczywiście to jest bardzo schematyczne mówienie, tak?
Mhm.
Bo to się zawsze zazębia, ale jakby gdzieś to z tyłu głowy trzeba mieć.
No ale
Potem jest bardzo tak, że wielu ludzi się oburza w ogóle na takie myślenie, że jak to przecież dzieci są najważniejsze, nie?
są bardzo ważne, ale nie najważniejsze.
No właśnie, nie? Ale jakby warto sobie to przypominać, nie?
Mhm.
Taką zdrową naukę, nie? To nie na zasadzie takiej, że dzieci są drugie, w sensie, że nie wiem, kto kogo uratuje, że jak będzie pożar, nie?
Mhm.
To jest takie abstrakcyjne pytanie, ale jakby chodzi właśnie o to myślenie, nie?
Mhm.
Znaczy, kto jest najważniejszy, z kim ja to małżeństwo mam, nie? Czy z moim synem, z moją córką, czy z moim mężem, nie?
Mhm. Tak, życie wiodę, no, z mężem, tak?
No.
I to ma być ta jedność, współdziałanie.
Tu jesteśmy jedno, tak?
No, tak,
I to też
No.
tak.
myślę, że okej, jakby nie jest o tym odcinek, ale warto na tym pomnieć, że jakby właśnie taka ustawianie sobie tej miłości nie jest przeciwko komuś, nie?
Mhm. Mhm.
Że to nie jest przeciwko dzieciom, nie? Że jesteście gorsze, bo jesteście drugie, tylko ja wiem, kogo kocham jako męża, nie? Jakby to są inne role całkowicie, nie?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście plakaty, jakie się pojawiły po mieście. Mamo, tato, kochajcie się. To coś przepiękna kampania.
Tak, to chyba Sychar. Tak, tak.
Nie? Że jakby dzieci mogły na to patrzeć, jak mama z tatą się kochają, tak, to będą... To jest wszystko, co im potrzebne jest do szczęścia. Podstawowo.
Tak, ale ja bym jeszcze tu jakby dopowiedział to, co Grzegorz powiedziałeś, bo z jednej strony to jest fajne, ale myślę, że warto te nasze priorytety jakby gdzieś mocno ich nie ogłaszać. Znaczy ja doświadczam czasami czegoś takiego, że dzieci jakby obserwują, co się dzieje. Teraz jakbym stanął, tu żona moja to jest najważniejsza, a wy to jesteście ten sygnał, nie? Że tu trzeba jakby
Nie no,
Mhm.
może lepiej po prostu pokazywać to poprzez czyny, poprzez to, że jakby te relacje, one są dobrze ułożone, że ten balans jest, tak, że ja wiem, co jest pierwsze, może to jest złe określenie, co pierwsze, ale chodzi o to, żeby to było takie bardziej gdzieś w czynach niż w ogłaszaniu i tam w
dzieci tego nie...
Pewnie.
No
transparentach, nie?
Mhm.
Bo
na pewno nie dzieciom, nie?
No.
No bo dzieci tego
Tak.
tak.
kompletnie nie rozumieją.
Mhm.
To tak samo jest, jak jeszcze powiemy, że pierwsza w ogóle jest miłość do Pana Boga, nie? I to też może kogoś oburzać.
Mhm.
No oczywiście jak staniemy na rynku i powiemy w taki sposób, no to jest język, który jest niezrozumiały dla wielu osób, tak? Jakby to chodzi o to, że ja to wiem, nie?
Mhm.
I ja sobie ustawiam życie w ten sposób, a nie chodzi o deklarację, nie? No bo to rzeczywiście można nawet poranić kogoś bardzo, nie?
Mhm. Mhm.
To wiesz, teraz idź do sypialni, bo ja jestem z mamusią, bo mamusia jest ważniejsza. No to nie działa w ten sposób kompletnie, nie?
Mhm. No mamy pojemne serca, tak, ale właśnie jednak tą hierarchię jakąś taką sami w sercu musimy znać, nie? Jaka jest dobra kolejność, żeby właśnie wszyscy mogli być szczęśliwi.
Ale to jest, myślę, że ważne właśnie w takich momentach też kryzysowych, nie?
No.
Że jak, nie wiem, patrzy się na ludzi z małymi dziećmi, szczególnie jak jest od razu dwójka, trójka gdzieś w bliskiej odległości czasowej, że no ci ludzie są bardzo często też zmęczeni, tak, przemęczeni, bo właśnie dzieci cały czas są pierwsze w takiej codziennej praktyce, więc takie przypominanie sobie, kto jest najważniejszy w mojej miłości, w sensie z kim ja mam ten ślub, myślę, że też daje taką dobrą odskocznię, nie? Że jednak mam prawo do tego, żeby inwestować w tą relację podstawową, nie?
Mhm. Czyli wyjść na randkę raz w tygodniu z mężem, zostawiając dzieci, tak? Bo taka właśnie nadopiekuńcza matka nie zostawi na te 3 godziny tego dziecka, no bo nie wiadomo co tam.
To tak mogę się takim świadectwem, no może jakby też znowu nie dotyczy odcinka, ale tego, co tu rozmawiamy, to mój syn ostatnio był gdzieś na jakimś tam live'ie w temacie, który go interesuje, a my no, mamy coś takiego, że wieczorem jak usypiamy dzieci tam koło 20, 20:30, to mamy ten czas dla siebie.
No. <laughs> Mhm. No.
Wspólny czas, mamy czas na modlitwę, na rozmowę. I on rozmawiając, bo rozmawiał z ojcem tam tego chłopaka, który robił live'a, no i pyta się, gdzie rodzice, że może by zaprosił rodziców i ten on mówi, nie, nie, że rodzice teraz mają czas dla siebie.
Mhm.
I słuchajcie, i on był taki był zdziwiony, mówi, wow, jakie to fajne.
<laughs> No pięknie.
Więc to też pokazuje, że czasami takie proste rzeczy mogą być naprawdę ciekawe i możemy nawet nie wiedzieć, że można to w jakiś taki ciekawy sposób zrobić, ale chodzi o to, żeby właśnie zadbać o taką czystość siebie samego, że ja czasami mam ten czas dla siebie, że mogę coś zrobić dla siebie, mam czas z żoną, mam czas z dziećmi.
Mhm. Mhm.
Jeśli to wszystko dobrze funkcjonuje, no to wtedy i wszystko gra w naszym domu, nie?
Mhm.
I w naszych relacjach.
Mhm. Czyli kochani, godzina dziennie dla siebie jednak, choćby tym wieczorkiem, ale żeby dla tej relacji, dla bliskości, dla intymności, nie? Żeby to działało.
No tu myślę, z tą godziną to trzeba uważać, bo jak ktoś ma piątkę, szóstkę dzieci, to powie, słuchajcie, ty nie wymyjesz dzisiaj zębów, a tobie nie poczytam bajki, bo godzinę muszę mieć dla siebie.
No. No. No.
Nie, ja się śmieję oczywiście, ale tak, róbcie ten czas, nie?
Ale no, okej. Mhm. Mhm.
Tylko oczywiście w ramach tego, jak wasze życie wygląda i jakie macie obowiązki, bo to faktycznie czasami każdy ten ma ten plan inny i
No ale wiesz, będę dyskutować, bo godzina dziennie dla siebie wydaje się kosmosem, tak? Ale scrollowanie na Facebooku, tak? Czy gdzieś tam jakiś internet jako relaksik, no to jakby policzyć ten czas, to będzie trochę, nie?
no to na pewno, ale
No. Mhm. To też nie jest złe, tak? Ale no gdzieś ten balans i równowaga, nie?
to pytanie, co się scrolluje, tak?
No. <laughs> No tak, tak.
<laughs> Czyli jakie treści scrollujemy, tak?
Ale no właśnie,
Bo może ktoś właśnie scrolluje Eucharystię w internecie, tak?
no może być tak, nie?
<laughs> Szuka Eucharystii, tak?
Ale wtedy każdy w swoim tym świecie, tak?
Albo...
A gdzieś ten mąż,
Tak,
Jasne.
żona obok, no i żeby zachować balans.
tak, ale podsumowując, myślę, że po prostu trzeba tego dużego balansu i z nastawieniem na to, co jest naszym powołaniem, jakie są nasze obowiązki, nie? I że tutaj jeśli jest takie zdrowe podejście, zdroworozsądkowe, to i wszystko wtedy dobrze funkcjonuje. Nie? Kochani, dziękujemy i nie możemy doczekać się kolejnego odcinka, także zapraszamy i mam nadzieję, że będziecie z nami. Z Bogiem.
Dzięki.
Dziękujemy, zapraszamy.